Siema widzowie. Dzisiaj y, ten, budujemy ten, jak to się nazywa? Mm, więzienie dla pillagerów. Dobra, może zbudujemy je z kamienia czy z bedrocka? A nie wiem. Dobra, ale... A może tu właśnie, dobra. A z bedrocka niech będzie. Dobra. Zaczynamy budować. Na odległości raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, no czternaście kratek. Wszędzie tak samo. Raz, dwa, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście. Dobra, trawa, musisz spierdzielać stąd. Spierdzielaj, ty głupia trawo. Tu... E, o nie, Enderman, kurde. Dobra, komendą to zrobię. Dobra, podstawy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dawajcie lajki na ten film. Jedna, dwa, na trzy, na cztery. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, dwa, trzy, cztery. Dobra, podstawę mamy zrobioną. Dawajcie lajki widzowie i suby. Dobijamy do trzy, do trzech tysięcy. I pamiętajcie, wbijajcie na mój kanał i dawajcie suby, piszcie komentarze i walić tych wszystkich hejterów pierdzielonych. Dobra, tu... Spierdzielaj, Enderman. O nie, burza się robi, kurde. Jak coś, to ja nie cheatuję, ja po prostu mam kreatywny. Nie jestem cheaterem. Dobra. Budujemy. Tak trochę niebezpiecznie budować takie więzienie koło mojego domu, ale dobra, zbuduję. I tak w ogóle pamiętacie poprzedni odcinek z pi- w pierdlu, co siedziałem? O tamtym pierdlu. Do tego bym nie trafił. Mm, Idziemy, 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 idziemy. Jeszcze tu. Dobra, podlecimy se i zrobimy to bardzo szybko. Dobra. Właśnie robimy sobie taką platformę. O, taką platformę.
Teraz na tyle kratek sobie budujemy. Ile to? Raz, dwa, trzy, cztery. Czekaj. No, na pięć kratek sobie budujemy. Dobra. No, na sześć z tym. O, nie, na pięć, dobra, pięć kratek. Dobra, tutaj sobie zrobimy tak. Nie, no kurde. Co, co to jest? Dobra. Kurde. Pamiętacie poprzedni odcinek na urodzinach? Dziękuję tym, co mi napisali sto lat i fajny film. Jesteście sigmami za to. Ci, oczywiście hejtery to są głupi. Nienawidzę hejterów. Dobra. Nie, kurde! A wy widzowie tak w ogóle gracie w Minecrafta? Bo ja gram, a w Robloxa? Na Robloxie się nazywam Kuba. Mam niebieską twarz. Dodajcie mnie, do, kto chce, niech mnie doda do znajomych. Będę może też nagrywał kiedyś odcinki z Robloxa, dlatego wbijajcie na mój kanał. Może jakieś live'y kiedyś zrobię. Dobra. To, dobra, tutaj. Dob-, nie, o dobra. Dobra. Dobra, tak, tak, tak. Oczywiście zaraz tu jakieś kratki se damy. Może w nich... Nie, nie będę prawdziwych graczy. Dobra, takie więzienie może być spoko. Dobra. Wiecie, wypełniacie ściany wszystkie. Wypełniajcie ściany wszystkie, jak to budujecie. A czy ktoś to w ogóle słucha, czy to od razu przewinął, jak ja zbudowałem, bo nie wiem. I ogólnie to ta wioska, to sobie możecie na szablonach ją znaleźć. I sobie możecie zbudować taką samą. Dobra. I w ogóle na tym czymś są takie, bardzo dużo tu jest wiosek, dwie aż. A pamiętacie parkour, co odcinek się skończył zabiciem? I przepraszam za ten jeden odcinek taki słaby, bo wtedy jeszcze byłem słaby w nagrywaniu. I głupio nagrywałem wtedy, ale teraz już mogę fajnie nagrywać. Dobra, tu, tu. Dobra, dach zbudujemy.
Dobra, pyk. Jeszcze ty pasek. Dobra, zaraz skończymy. Zaraz skończymy ten odcinek. Nie, odcinek może nie, ale więzienie jeszcze. Zbudujemy tam w środku dodatki fajne. I może Witherstorma, na, znaczy Withera tam zamkniemy. Nie mam modów Witherstorma. Muszę zarobić. Dlatego dobijajcie do tych trzy tysiące subów. I lajki zostawiajcie. I nie bądźcie hejterami, bo ja nienawidzę hejterów. Dobra. Pochodnie se może weźmiemy. Dobra. Te. Tu. Tu. Dobra. Tu. I wiecie co, widzowie, ja zrobię, a tak sobie muzę puścimy, co? A dobra. A może... A dawajcie pigmenowy rap. A oglądaliście Minecraft film, bo ja oglądałem. A wy? O! Fajne. Dobra. Pyk. Dobra, pyk, pyk. Pyk, pyk. Pyk. Muzę! Pigmenowy rap. Dawajcie, robię tu stanowisko. Jak chcecie sobie zbudować coś takiego samego, to... To sobie zbudujcie. Fajnie to wygląda. Widzicie? Widzieliście o tym, widzowie? Ty, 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 ty. Dobra. Tutaj damy jeszcze. Czekajcie, muszę sobie poprawić słuchawki. Dobra. A dajmy żelazne drzwi, niech będzie. Dobra. Ale muza fajna. Dobra. Wejdziemy sobie. Dobra, pyk. Tu mam kratki. Dobra. O, fajnie to wygląda. Dobra, pyk, pyk, pyk.
To cela będzie otwarta na razie. Dobra, zrobimy na razie ją otwartą. Jak chcecie dobre efekty, takie fajne, to, to patrzcie, co ja tu robię. Dobra, zrobimy łóżko i kibel. Kibel, dobra. Aj dobra, kibel dajmy tu, łóżko tu i siedzenie tu. Dobra, niech będzie. Dobrze, fajnie wygląda. Dobra. Tyk. Fajnie. Fajnie to wygląda ogólnie. To więzienie, dobra. No co ja robię? Kurde. Kurde, ale laga miałem. Dobra. Dobra. Tu. Ta cela już. Czekajcie, co ja tu słyszę? Co, sorry widzowie, ale mikrofon mi się trochę zaciął. O, do, dobra. Dobra, to będzie już cela. Dobra. I damy sobie, o, dobra. Co mi tam tak chodzi, kurde? Dobra. Jak jeszcze raz coś tu przejdzie, to ja... Aha, to krowy? No dobra. Zostawię was, no. Czekaj, wam tam wodę. Masz. A dobra, mogę im wodę dać jednak, co mi to przyszło. Dobra. Kurde. Kurde. Dobra. Tak. Tu będzie miał cele więzień taki już lepszy.
No kibel nawet. Kibel. No kto, kto zniszczył mi muzykę? Ta wiem, że nikt nie jestem głupi, ale dobra. O to więzienie dobre, kurde, z tamtego filmu, fajne było. Aha, do... Nie, co ja miałem, co ja miałem, co ja miałem zrobić, widzowie? Eee, kurde, zapomniałem, no, co ja miałem? A dobra, zresztą. Nie, czekaj. Aha, muzykę, dobra. Aha, muzykę. Dobra. No, dobra, tu będzie miał cele jakiś głupi więzień. Nie, czy tu będzie biuro? A, biuro. Dobra, biuro. Tu, tu jakiś strażnik sobie biuro będzie mieć. Kurde, dobra. O, nie, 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 nie złączyło się. Ale dziwne. Powinno się złączyć tak. A nie wiem. Weź. A tu to sobie daj. A dobra. Dobra. Gdzie jeszcze cela by mogła być? A dobra, tu. Dobra, tam będzie siedzieć jakiś więzień mocny. Tu będzie dwa fot. I obok fotela będzie kibel. Bardzo mały ogólnie będzie. Bo tu będą dużo więźniów. Dobra, i zastanowimy. W następnym odcinku będziemy wsadzać więźniów do tego więzienia. Dobra, i teraz wam pokażę, jak wygląda od wszystkich boków. Dobra, widzowie. Patrzcie tu. Kurde, no, włącz się. Dobra, tryb widza. Dobra. No i patrzcie, tak ogólnie wygląda z każdej strony. Dobra, tak. Czekajcie, wlecimy sobie. Tu taka cela. Fajnie ta cela wygląda tu też. Dobra, nic nie mówcie na to. Tu biuro, gdzie ja będę sobie siedzieć. No i inna cela. I nie mówcie, co tu robi to.
Dobra. I no co tu tyle tych burzy? No, dobra. Dobra, widzowie. No i już sobie włączę. Dobra. Pa! Do następnego filmu.